Siemanko, 14 stycznia, trzeci dzień na Puercie Princesie. Dzisiaj śmigam na Maya Bay, żeby w końcu coś zobaczyć. Ciężka nocka była za mną, bo nic nie przespałem. Po prostu rzucałem się na łóżku. Tak to jest nieraz, nie? Jest 7:20 rano i możecie zobaczyć, jak wyglądają filipińskie dostawy. Dzieciaczki do szkół dojeżdżają tymi motorkami. Wszyscy gdzieś się udają. No i znalazłem śniadanko. Zupka dzisiaj jakaś będzie, przetestujemy. Mam nadzieję, że będzie dobre. Żarcie tutaj na tych Filipinach to jest strasznie średnie, średnie, średnie. No i wystarczyło się chwilę przejść, nie wsiadać do pierwszego lepszego i znalazłem za 300 pesików transporcik na plażę. Nawet nie najgorzej. Jestem już na Honda Bay. Tutaj jest taki porcik do pływania, żeby można na inne wyspy dopłynąć. Tutaj w pobliżu. Zaraz sobie poszukam i będziemy gdzieś tam płynąć. Zapłaciłem za łódkę 1500 peso i jeszcze będzie jakieś 80 peso opłaty za wejście na Luli Island. Dobra, zobaczymy. Jakieś chyba dwie czy trzy wyspy tu mają być. Najdroższy pakiet za 2100 bacików i tam macie bacików, pesików i tam macie wszystkie wyspy, Luli, Cowrie i Starfish. Jeszcze do tego musicie 350 peso zapłacić jakiegoś podatku dodatkowego. O, to może będzie moja. O, to chyba jest ta moja, ta łódka, którą będę ja płynął. I się udało, jestem już na łódce. W końcu znalazłem to, co trzeba. Okazało się, że mam prywatną łódkę, także jeżeli byście przyjeżdżali na Filipiny, to polecam wam przyjeżdżać tutaj dużą grupą, najlepiej 4, 6, 8 osobową, ponieważ wtedy zapłacicie za wszystko bardzo, bardzo mało. Jeżeli będziecie sobie szukali jakichś pokoi, to możecie sobie znaleźć koedukacyjne pokoje, weźmiecie sobie taki cały w czwórkę, szóstkę albo ósemkę i macie pokój dla siebie za naprawdę śmieszne pieniądze. Wtedy taka łódka kosztuje was na 8 osób po 200? 200 peso? Dopłynęliśmy na Luli Island.
Luli Island, that's mean lulubog lilitaw.
Okej, Luli Island, ale powiem wam szczerze, maluteńka wyspa, wiatrem wieje.
Let's go. I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad. I be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back. Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. Cause how you do anything is everything is art. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get in your way. Cause 10% of something is better than nothing. You better do something if you wanna be something. I can feel my stomach rumbling, I'm hungry. Big things coming, I ain't bluffing, yeah. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it.
Tutaj szału nie ma. Naprawdę, jak byłem na przykład na Phi Phi albo na tajskich wyspach, no to o wiele lepiej to zorganizowane, zadbane i ładniej to wyglądało. Ja na przykład, jak widzę tutaj te wysepki, to wolałbym na Phi Phi zamieszkać niż tutaj w pobliżu tego dziadostwa. Ale jeszcze nie będę oceniał, bo jutro wyjeżdżam na El Nido i tam podobno ma być fajnie. Zobaczymy. No i nie minęło może 2, 3, 5 minut. Jak jesteśmy na kolejnym punkcie, jest tutaj jakieś do snurkowania, do nurkowania i do zjeżdżania wysepka. Taka, zaraz zobaczycie zresztą sami, zbudowana przez ludzi. To nie jest wyspa.
So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. I've had enough, I'm making my own luck. Adrenaline, my drug, I'm sick of feeling stuck. I got this, yeah, I got this. Will not quit to the top, I promise. 'Cause I've had enough.
Pogoda tutaj na razie jak na Filipinach, taka sama jak na Patai.
You better watch out, I'm on the climb to the crown in my prime right now. Hear me loud, I've been spitting for a while now. All by myself, independent DIY now. Don't need no help, I've been beating out labels and money and budgets. It's funny, I do all the work, yeah, I keep it 100. I fight for my dreams, I would die for these things. I believe in myself, I refuse to be weak. I like to build things, empires out of buildings. I wanna leave a legacy of helping others finally feel things, of motivating and killing depression, exhaustion, we need some healing. I work through the pain, I like seeing gains. I keep my head down, buried, walk through the flames. Yeah, I do this every day, even when I feel drained. A true man pushes through, you don't hear complaints. No, I don't wanna stay the same, yeah. So I keep pushing through the pain, yeah. That's the only way to make a change, yeah. So I fight every day and train, yeah. It'll all be worth it. One day it'll all be worth it.
Zaliczyliśmy 3 punkty. Jedną wyspę tam Lila, Lolu, jakoś nie wiem, nie pamiętam już nazwy. Druga to była ta przystań taka. No i teraz ta trzecia. Cowrie Island. I wracamy teraz z powrotem na Honda Bay. I to już będzie koniec tej wycieczki. Takie ziomki są. Jestem już po wyspach, wracam ścieżką na razie w celu znalezienia jakiegoś transportu i patrzcie, co tu ogarnąłem. Tutaj na Filipinach, jak no problem. Jak nie mają komputerów po prostu i oni sobie muszą przychodzić do takich kafejek. Tutaj na czas one są i po prostu trzeba wrzucić za 20 peso jest chyba 2 godziny, coś koło tego. I oni to mają wszystko na czas. I sobie grają w CS-a tutaj. Bo niestety nie mają komputerów w domu, tak jak wy. Czyli cieszta się, że żyje ta w Polsce, że możecie mieć komputery, że macie internet. Bo tu bida. Dzisiaj już nic nie pozwiedzam, ale przynajmniej wyspy były zaliczone. Powiem wam szczerze, że nie za cudowne, takie sobie. Pogoda tutaj na tych Filipinach jest no niestety kiepska w tym, odkąd przyjechałem.
Ale jutro uciekam na El Nido, już mam zarezerwowanego busa. Jutro sobie tam z samego rana muszę ogarnąć tylko jakiś apartament. Nie wiem gdzie, na razie nie wynajmuję nic. Pojadę, zobaczę po prostu okolice i znajdę sobie apartament w tej okolicy, w której będzie mi się po prostu podobało, żeby mieć blisko do plaży, do morza. Bo na zdjęciach, jak rezerwujecie, wiecie, na Airbnb czy na Bookingu, to nieraz wygląda pięknie, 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 albo okropnie, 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 a w rzeczywistości jest na przykład całkiem inaczej. Dlatego pojadę, sprawdzę, wejdę. Zajmie mi to z godzinkę, dwie, choćby nawet, ale będę miał fajną kwaterkę na resztę wypadu, bo najprawdopodobniej będę tam już do końca wyjazdu na Palawanie i tylko na ostatni dzień albo od razu w dzień wylotu wrócę tutaj na Puerto Princesę, ponieważ szczerze powiedziawszy nic tutaj nie ma na tej Puercie. Trzeba albo jechać na północ <clears throat> 300 km, albo trzeba jechać na południe 300 km, bo Palawan to jest taka długa, długa wyspa długości jak z Gdańska do Zakopanego. Także dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, jak dotrwaliście do tego momentu, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku na El Nido. Także co? Do zobaczenia. Piąteczka.